Powiedziałam, że najlepiej by było, gdybym cię sprawdziła na dole.
Siema widzowie, tak jeszcze na wstępie chciałbym was zaprosić na urodzinowego streama we wtorek 21, 29 kwietnia, bądź, bo będzie live'ik z hotelu, będzie grubo. Dobra, ej, wyłącz to, wyłącz to! Kurwa, cały czas hitam. Wzięli mi na sprawdzanie. Wyłącz tego Richa, szybko, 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 szybko. Dobra, a nie ma, jest, dobra. Wzięli mi na sprawdzanie. Jestem oczywiście na anarchii. Masz 5 minut, żeby wbić na kanał, dobra. O to mi chodziło, żeby mi na sprawdzanie wzięli, let's go! Klikamy sobie clear full reset config. Self destruction, ok? Nie ma nic, nie ma nic. No, zwykły feather jest, dobra. Wszystko mi się usunęło z komputera, dobra. Wbijamy na Discorda, poczekajcie. Halo?
Dzień dobry. No. Przyznajesz się?
No, witam. Do czego?
Do cheatów.
A kto mnie zgłosił?
No, pokazywałeś się na antycheacie. Cheacie.
Okej, nie, nie przyznaję się. Nie ma takiej opcji.
To odpal ekran.
Dobra, już odpalam. Gdzie tu się ekran odpala? Na Discordzie, tak?
Tak.
Dobra, odpalam. Ekran. Dobra, proszę bardzo. O!
No.
A, tu jest dziewczyna i chłopak. A czemu dwie osoby nie
No.
No i
sprawdzają?
No bo tutaj pilnuję jej.
dokładnie.
No dobra, no jest udostępniony ekran i co teraz? A może nas kolego zostawisz sam na sam, co?
No kliknij.
Z koleżanką.
No, może lepiej nie.
Ty to za bardzo nie jesteś potrzebny.
No jak to nie?
No nie jesteś. W ogóle bez sensu, że dwie osoby sprawdzają, ale dobra.
No jestem.
Wolałem, żeby mnie koleżanka sprawdzała, no ale dobra. Niech wam będzie. No i co?
Ale my walimy razem.
Jeszcze raz?
My walimy razem.
No dobra.
No dobra, kliknij F3.
Mhm.
F3, no.
Dobra. Escape.
Escape.
Ustawienia.
Okej.
Sterowanie.
Okej.
Przypisane klawisze.
A, w przypisanych klawiszach szukasz cheatów, dobra. Rozumiem.
Tak, i na dół scrolluj.
No.
Dobra, gotowe. Gotowe.
A czemu koleżanka tutaj mi nie sprawdza, tylko ty?
O, nie wiem. No sterowanie jeszcze i ustawienia myszy.
Nie. Czekaj, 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 czekaj. Się bawicie ze mną, to ja będę się z wami bawił. Dobra, momencik, momencik.
Dobra, sprawdzajcie mnie teraz.
Dobra, dobra. O, lepiej.
Dobra.
Dobra.
No.
Kliknij Escape.
No.
No to dobra. I w pierwszym rzędzie trzecią opcję, od samej góry.
Raz, dwa, trzy, to tak?
Tak, kliknij to. Dobra, teraz kliknij Close.
Kurwa, co to jest?
Do góry masz Quality.
No. No.
Dobra, i tutaj pokaż wszystko, co tam pisze.
<laughs> No masz.
Dobra. Czemu tam jest Rich na dwie kratki? Dwa blocks.
Co?
No tam jest dwa blocks. To jest Rich.
To jest distance, debilu. No reach.
A, no dobra. Ufam ci. A to 100% to co to jest?
No nie wiem, no kurwa, ty mnie sprawdzasz i nie wiesz, no nie wiem, co to jest.
Render distance. Dobra. Kliknij Escape jeszcze raz.
No.
Teraz na samym dole pierwszy rządek. No to.
Ten?
Tak. Dobra. Teraz weź zmień ten język.
No.
Jest normalny. Na angielski zmień, albo na polski.
Ja pierdzielę.
Po co to zmieniałeś?
Bo trolujecie, no bo po angielsku mnie sprawdza, a ty po polsku, to jest bez sensu.
To trzecia opcja. Nikt nie troluje, ogarnij się.
Dobra, macie polski. Dobra, koleżanko, teraz ty.
Dobra.
Jak chcesz, żeby mnie koleżanka sprawdzała?
A to nie twoja sprawa.
No, właśnie nie do ciebie chyba powinno być pytanie.
Aha. No ale co, wy razem chodzicie czy coś?
Może tak, może nie.
O.
Nie interesuj się tym.
No koleżanka musi stary model samochodu na nowy zmienić chyba.
Dobra, kliknij otwórz folder z paczkami.
Nie, zostałem przy starym.
Normalny jest człowieku.
A, woli starym, tak?
Kliknij otwórz folder z paczkami.
Nie powiedziałam tego.
Co to jest Thunder Hack Recode?
Co jest?
Thunder Hack Recode. No to co to jest?
No nie wiem, no jakiś folder, no.
A odpal to. Configs.
No.
A teraz kliknij prawym na jakiś config.
A jak prawym?
No prawym, na myszce, prawy.
No.
Właściwości.
No.
Dobra, okej.
No a przecież sprawdzaj wersję, na której gram, a nie jakiś kurwa folder.
Okej, kliknij. No ale to podejrzane jest. Są cheaty jakieś.
Aha. No dalej.
No dobra. Czekaj. Teraz Shaders Pack.
No.
Shader Pack. No dobra, o dobra, cofnij.
No.
Mods.
Moc, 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 moc. Gdzie jest moc? Jest, no.
No fajnie, dobra. Kliknij na Sodium Fabric prawym.
Na co?
Sodium prawym. To jest czwarty. No, ten prawym kliknij.
No.
Właściwości.
No.
Dobra, okej.
Okej, kliknij.
No.
Cofnij.
Ale to dzisiaj też nie mam całego dnia, kurde.
Teraz... No spokojnie. Teraz logs. Nad modami jedno.
Logs.
Latest.
A co, koleżanko, też sobie pykasz Minecrafta?
Drugie od góry. No razem gramy.
No co razem gracie? Czemu ty cały czas mówisz, że razem gracie? Nie ma razem grania, nie ma razem grania.
No domyśl się.
No bo jesteśmy razem. Znaczy, gramy razem. Bliźniaki.
Aha.
Dokładnie.
Nie tylko w Minecrafta. Dobra, odpal to latest.
O. No to współczuję ci, koleżanko.
Co?
Powiedziałeś. Zaraz ci bana dam, człowieku. Daj pan cały ekran. Ctrl F.
No.
Dobra, wpisz tutaj Huzuni.
<laughs> Gdzie chuj, co ty w ogóle gadasz?
No co? No tutaj teraz wpisz Meteor.
A czy nie można z koleżanką po sprawdzanku pyknąć jedną rundkę?
No nie.
No ja chętnie.
Zależy co. Albo jak będę ja, to wtedy można.
O! No ale chłopie, nie wiesz, z nami grał chyba
Ja tak wolę.
No nie, ja bym
jakieś kurwa pyki.
Ogarnij.
wolała bez, wiesz?
No ogarnij.
Jeszcze raz?
Ja bym tam wolała bez.
Bez niego?
No jak to?
No może.
Jaka jesteś?
O, no i widzisz?
Normalni jesteście.
Zdaniem?
Dobra, sprawdzamy dalej. Ogarnijcie się już z tym.
No dalej.
Meteor teraz tam wpisz.
A sobie chciała zagrać?
Nic.
A w co byś ty chciał?
Nie wiem, jakiegoś CS-ika coś?
Można by było.
No nie masz pozwolenia na to.
O.
Teraz tutaj wpisz Thunder.
No.
No dobra. Bleach. Byle e a cychy. Nie tak, to ty piszesz.
No co piszę?
Byle e a cychy.
A i koleżanka może powie, bo ona bardziej angielski od ciebie.
No dobra, weź wpisz .jar w lewym dolnym ekranu. Wyszukiwarkę, no tutaj.
Dobra, kropka jar.
.jar.
No.
O, a co to jest to Uzi Clicker? Pokaż, co to jest.
Czekaj. No. No kliker, nie?
A, clicker. A to jakiś twój, bo masz nick podobny do tego.
No kliker po prostu, Jezu, no.
A, no dobra. A co to jest?
No dobra,
A pokaż ustawienia w tym klikerze. Tam jakiś reach może być.
Ja pierdzielę, nie wierzę w to, nie? No masz.
Tam ustawienia masz.
Jak to jest w
Albo klepa. Klepa, o, klepa.
No masz.
Dobra. Altowanie? Uuu, cheaty to są pewnie jakieś. Dobra, ale ja nie wiem, co to jest.
No jak altowana, ale to jest na 8, chłopie.
Ustawienia. Ustawienia kliknij.
No.
Dobra. No dobra, możesz z tego wyjść.
No, no.
A wejdź w przeglądarkę.
Ja już widzę, jak ty będziesz sprawdzała, no ale dobra. No masz.
Napisz powoli Portugalia.
Co? Jak ci będzie?
Mhm.
No.
A co to jest to na dole?
<laughs> Co? No masz Portugalię.
No tam widziałam coś takiego pomarańczowego. A co jak to są jakieś cheaty?
No które?
Te na samym dole.
A nieważne. Ale to kurwa, sprawdzasz czy co? No ja pierdolę. Dobra, dalej, no jest Portugalia, no i po chuj ci ta Portugalia.
Dobra, teraz wejdź w historię wyszukania. Wyszukiwania.
Czy w co?
Historię wyszukiwania. A, przewijaj powoli na dół.
Czekaj. Gdzie to się wchodzi, żeby to było na pełnym ekranie? Kurwa, gdzie to wejść? Czekaj chwilę. No masz.
Dobrze. Powoli na dół. No na dół, powoli. Powolutku.
No. No nie ma nic.
A co to jest to sterowniki?
Ja pierdzielę, no nie wierzę, no sterowniki do komputera, no i co to jest? No nie ma tu nic.
A co jak to są jakieś cheaty?
No nie są cheaty. Dobra, dalej, Jezu.
Wejdź w to.
W co mam wejść?
Dobra. Wejdź w kalkulator.
Nie, no wy trolujecie chyba, nie? Ja pierdolę, no.
Nie, bo to jest taka nowa metoda sprawdzania.
No tak to sprawdzanie wygląda w ogóle, <laughs> kurwa.
Iż 83
No.
podzielić na 2.
Nie, no zaraz idę na skargę, nie? Albo wy trolujecie, albo nie wiem.
Pomnożyć przez 5. Podzielić przez 7.
No.
I to jest czas dni, zanim, kiedy będziemy mieli randkę.
O!
Ty mówisz! Ogarnij się! Nie przy mnie takie rzeczy, dobra.
Oj, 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 koleżanko, ale musisz wiedzieć, ile masz lat.
No to wiesz, może zawsze stąd wyjść, kolego.
O, teraz już kolego.
Zaraz się z administracji odpalam.
Może raz dostawisz kolego sam na sam.
No.
Koleżanka mi już
Nie, ja nic nie zostawiam.
dosprawdzi.
To wiesz, zawsze możesz, tam są też inne osoby do sprawdzania.
Żadnej innej osoby, człowieku.
O, tak, widzę, że jest gościu, jest tam sprawdzany. Nie ma go kto mównąć, to może...
Nikogo nie ma.
O, administrator wyjebał typa ze sprawdzania.
Nie ma nikogo, zobacz.
<laughs> No dobra, dobra.
Mówisz. Nikogo nie wywaliłem.
Jak chcesz, możesz się na chwilę wyciszyć, tak całkowicie.
A ja ma za...
Nic nie muszę.
A możesz.
No, to mówię, że nic nie muszę. Móc mogę, ale nie muszę.
No to wiesz, zawsze można tam, użytkowniku drogi, pójść na randkę po sprawdzaniu. Może jakiś tam
Uuu.
Nie można.
unbanik zajdzie?
No to jak będę czysty, no to się dogadamy.
Nie zezwalam na to.
No dobra, dobra, niech mnie sprawdza ten Fajfus i tyle.
No chętnie.
Dawaj, dobra.
Powiedziałeś, człowieku. Chcesz perma za chwilę.
No dobra, dawaj, że no bo trolujecie cały czas. No dalej co?
Nikt nic nie troluje. Dobra, Windows R.
Windows R. No. Koleżanko, oddaję ci się całe, możesz mnie sprawdzać jak chcesz, od góry do dołu.
Przeszkadzasz, no. No wiesz, najlepiej na dole.
Zaraz sobie was zostawię.
Uuu.
No wiesz, można zawsze.
Dobra, Windows R kliknij.
No ale przerywasz, a ja tu gadam, chłopie.
Ogarnij się!
No czekaj.
Windows R kliknij.
Jeszcze raz, koleżanko, co mówiłaś?
Powiedziałam, że najlepiej by było, gdybym cię sprawdziła na dole.
Uuu.
Gdzie na dole? Tu zostajecie i tyle.
Ale ty nie skumałeś, debilu.
No wiesz,
Ale jest głupi, kurwa.
możesz pójść.
<laughs> Ale ty nie skumałeś, chłopie, co ja powiedziała w ogóle, nie? No ale dobra.
Więc, człowieku, ty myślisz, że jestem głupi.
<laughs> Dobra, dalej, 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 dalej.
No ja tak myślę.
Bo już kurde, za bardzo nagrzany jestem.
Windows R.
A przecież było już Windowser.
No ale jeszcze raz.
No.
Teraz trzeba inną rzecz pisać. Shell dwukropek history.
No nie, no takie coś nie wchodzę.
Jak to nie? To jest potrzebne.
Jeszcze raz, co? A czyli nic z tego wszystkiego.
No wiesz, ale tak.
Sama chciała.
No sama chciała,
Ty
No wiesz,
sama mi.
robiłeś.
ale no. Na randki to można, wiesz, po banie, bo trzeba jakoś dać bana za coś.
Czyli co, czyli Jeszcze raz?
No wiesz, można pójść na randkę po banie, bo wiesz, za taką randeczkę ty stawiasz, a ja ci daję bana.
Nie idziecie nigdzie.
Tak.
Uuu, to mi się podoba. A to dobra, to banujcie mnie.
No jak ci się podoba? No dobra.
Kurwa, no żartowałem, debilu!
Dobra, będziemy.
Ale nie trollowałaś, tak?
Nie. Nigdzie nie idziecie.
Mm,
Aha, czyli dostałem bana z powodem podrywania administratorki.
Co ty mówisz?
dokładnie.
To co? To jest za cheaty.
To jest za cheat.
Okej, dobra.
Tak się nazywał cheat.
Powód cheaty.
Nie wykryliście cheatów ani nic i dostałem bana, że administratorkę podrywałem. No okej.
W aplikacji Kalkulator był potężny cheat i wykryliśmy też Uzi Clickerek.
No jak?
Dobra, to dzięki, trzymajcie się.
Siema.
A, dostałem bana z tytułu podrywania administratorki. I teraz robimy tak. Powiedziałem, że tu nigdy już nie wejdę i proszę bardzo, pyk. A usunął mi się. O, proszę bardzo, w dokumentach. Wchodzimy sobie, pyk. Okej. A, nie mogę tak wejść. A czy jak dostałem bana, to muszę... Co jest, kurwa? Na tym jeszcze raz.
Aha, dostałem na IP bana. No trzeba będzie z MC konta premeczkę kupić, bo dostałem bana na tym, na IP. Aha. No to XD, nie? Nie zostawię tego tak, w ten sposób. Ale mi się wydaje, że oni mnie cały czas trollowali, bo wiedzieli, kim jestem i w ogóle. Moim zdaniem kolejny raz ogarnę sobie tak, że sobie po prostu monitor obrócę do góry, jakby Windowsa zobaczycie i będziemy, po prostu ja będę ich trollował. Dobra widzowie, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Nara.